Siemaneczko, witam was w drugim odcinku naszej przygody na Pokeavalarze. Dzisiaj zaczynamy od początku, czyli w sumie od próby wbicia naszego setnego levela. Chciałem iść trochę poekspić, wybrałem dalej Misdreavusy. Tutaj macie jakieś takie wstępne moje zalecenia dla was. No ja generalnie polecam ten Murkrowa, jest odporny na duchy. Przy okazji sadzi naprawdę fajny damage i dzięki niemu się tutaj przyjemnie expi. Wybrałem Misdreavus, ponieważ dają najwięcej expa, przynajmniej z tych Pokemonów, które znalazłem gdzieś tam na tych pobocznych regionach. Również polecam tutaj zabrać jakieś Pokemony właśnie duchy, jeżeli czasem braknie wam obrażeń, no to też, no pomimo ryzyka, no to jednak zadają trochę damage'a. Wiadomo, że same też dużo otrzymują, ale dużo też biją. Tutaj pokażę wam taki mój standardowy roucik. Myślę, że jest dość optymalny. Pięter jest ogólnie więcej to na tych Misdreavusach. Jak widzicie, tam piętro niżej również są Misdreavusy, więc zmieści się tutaj nawet więcej niż jedna osoba. Profit jest tutaj nawet dość sensowny. Te Traces of Ghosty, te Ghost Essence oraz Dark Stone'y dobrze dropią. Naprawdę można tutaj fajnie też kaski zarobić. Sam resp jest bardzo sympatyczny, biegamy sobie kółeczka. Na dodatek jest szansa na złapanie Shiny Misdreavusa. Może komuś się sfarci, mi niestety się nie udało, ale na pewno to się nie odwlecze, to nie uciecze, także prędzej czy później go złapię. Myślę, że level miałem tutaj na jakieś właśnie 2 minuty, tak na oko. Tak średnio na jedno kółko przypadał mi level. Także naprawdę bardzo sympatycznie wbijałem te levele bardzo szybko. Tutaj na 80, jak widzicie, już mogłem używać Misdreavusa, który sadzi naprawdę też solidne obrażenia tutaj. Przy okazji ma stuna, więc jest safe. Co istotne, ja expiłem tutaj używając X-Boosta na Double Expa oraz boosta z kalendarza, który trwa 3 godziny. Co prawda nie wykorzystałem tego całego czasu, bo no, nie miałem aż takiej weny, żeby expić tyle czasu tamtego dnia. Więc wyekspiłem, ile potrzebowałem. Coś tam zarobiłem.
Catcha na Misdreavusa zrobiłem już poprzedniego dnia, w pierwszym odcinku. Nie pamiętam, czy go wrzucałem, czy nie, ale było takie coś. <clears throat> Przy okazji, jak widzicie, zabijamy tutaj dużo Pokemonów i dzięki nim dropimy eventowe jary, które możemy wymieniać za nagrody u Jasiana. Znajduje się on prawo od PC w Saffron. Ale o nim więcej myślę w innym materiale. Tutaj widzicie 100. level wbity. I stwierdziłem, że skoro 100. poziom wpadł, a z racji, że czekałem na ziomka, wypadałoby coś jeszcze porobić, wybrałem się na Outland. Na początek wybrałem Outland duchowy, ponieważ wydawał mi się dla mnie najprostszy na ten moment, z racji, że nie miałem żadnych Pokemonów, które byłyby w stanie biegać po innych sensownie, a mimo wszystko duchy nie biły mojego Murkrowa ani Pidgeota. Dlatego wybrałem właśnie duchy na początek, żeby mieć w miarę swobodny huncik. Tutaj sobie jeszcze zwiedzałem, bo tak kurczę zapomniałem do końca, gdzie to miałem iść. <laughs> Ale chwila refleksji i wybrałem się na właściwe miejsce. A mowa o Outland East. Na Outland East znajdziemy respa duchów. Będą tam Gengary i chyba parę Misdreavusów, jak dobrze pamiętam, na górnym piętrze, ale na nie zbytnio nie zwracałem uwagi, ponieważ ekspimy raczej w podziemiach. Tam przesiedziałem bodajże 20 minut, może nawet nie, wbijając tam finalnie 120 level. Przy okazji, co warto dodać z Outlandu pierwszego, ponieważ Outlandów będzie aż 3 w naszej serii tutaj awalarowej. Na pierwszym możemy dropić Devoted tokeny, czyli jak możecie znać z innych otców, są to tokeny, które wymieniamy na heldy. Gdzie zdobywać heldy, jak je wymieniać i na co, możecie znaleźć w informacjach ogólnych na moim kanale. Link zostawię w opisie do tego materiału. A tutaj przedstawię Wam, jak ja sobie biegałem po tym respie. Wydaje mi się, że jest to optymalny roucik. Wiadomo, nie wiem, czy jest lepszy, gorszy, ale mi się wydał ten, który biegałem, całkiem sympatyczny. Miałem cały czas mnóstwo Pokemonów na ekranie. Ten resp jest bardzo dobry, naprawdę szybko się tutaj expi.
Co warto dodać jeszcze, te Pokemony będą też na nie taski, na Awakeningi. Awakening jest to system boostowania Pokemonów. Każdy Awakening daje nam wartość procentową boosta do damage'a, tylko do damage'a. I takich Awakeningów w zależności od typów, ponieważ mamy dwa Awakeningi, czerwony i niebieski. Niebieskich mamy 6 i właśnie o nich jest mowa tutaj. Czyli jest to tak, jakbyście wsadzali boosta do plus 6, ale z szansą na powodzenie, którą można zniwelować, czyli dać sobie 100% szansy na to, że wejdzie ci Awakening Stone zamiast tam bodajże 50, czy ile tam tego jest. I tym, o czym mówię, przedmiotem jest Potential Ring. I właśnie taki Potential Ring możemy m.in. zdobyć od tego Jacjana za te jary. Możemy go zdobyć, wiem, że z kasyna. I na pewno skądś jeszcze, ale nie mam <laughs> pojęcia skąd jeszcze. I takie taski zaraz będziecie też widzieć. Co w tym istotnego jeszcze w tych Awakeningach, to to, że wyróżniamy po dwa Pokemony z każdego typu. Powiedzmy, że są klanowe. No nie są koniecznie klanowe, wiadomo, bo tutaj klan nie daje nam Pokemona. Ale każdy typ Pokemonów, każdy klan ma swoje dwa do wybrania. No ja na przykład poszedłem w Sewella, będę miał Shiny Kinglera i Shiny Guaskyra. I tymi Pokemonami zadanie zdobycia właśnie tych Awakening Stone'ów polega na tym, że tymi konkretnymi Pokemonami musimy zabijać inne konkretne Pokemony właśnie na Outlandzie, na który tam ten task weźmiemy. Zaraz wszystko oczywiście tam będziecie widzieć, wszystko będzie pokazane, przedstawione ładnie. Tutaj sobie jeszcze chwilę oczywiście biję, chciałem wam pokazać całego mojego rołcika. Jak widzicie, na 100. poziomie, pomimo że nie mam żadnych ulepszonych Pokemonów, nie mam żadnych heldów, idzie to naprawdę sprawnie, ten level naprawdę zasuwa. A przy okazji nie ma dużego ryzyka, bo tak naprawdę nasze Pokemony są praktycznie immune tutaj. I tak kończąc tego hunta właśnie dobijamy tutaj 120 poziom.
I będziemy ruszać dalej. Ale zanim ruszymy dalej, pamiętacie z pierwszego odcinka zdobyłem jajko z Pokemonem plus 50 oraz mam Pokebaga z kasyna z Gold Tier Pokemonem. Także zaraz sobie się przekonacie, co tam wypadło. Czy dobrze, czy nie? Ocencie sami. Nie jestem w stanie na ten moment powiedzieć wam, czy dobrze, czy źle, bo nawet nie mogę ich używać, są na 250 level. A Weezing z jajka plus 50, no cóż, można było lepiej na pewno, ale niech sobie leży, będzie chociaż dobrą ozdobą. Także tak, ja z woreczka dostałem Decidueye, jest to trawiasty Pokémon Gold Tier na 250 poziom. Zobaczymy, co będzie robił, jak wbije poziom, na ten moment nie wiem. A tutaj mój ziomek obok również z kasyna zrobił taki worek za pierwszym i otworzył Shiny Spiritomba. A teraz czas na Shiny Hunta na Krabby. <clears throat> Dlaczego wybrałem Krabby? Podpowiedź jest prosta. Mam zamiar zagrać z Sewellem na tym odsie. Nigdy w sumie nim nie grałem. A z racji, że już nim gram, no to wybrałem Pokemona, który właśnie łapie się pod outlandowe taski na Awakeningi. Tutaj wybrałem sobie respa na palet. Bez jakiegoś konkretniejszego powodu. Wydawało mi się, że jest ich tutaj po prostu na tyle dużo, że w miarę sprawnie mi to pójdzie. Biłem tutaj z Shiny Charmem. Odpaliłem jagódkę od widza na resp Shiny. No i tak sobie biegałem tutaj w międzyczasie, rozmawiając z widzami i myśląc, co dalej. Biegałem sobie właśnie tutaj cały czas po plaży, ponieważ tylko tutaj na palet występują. W sensie na mapie ogólnie jest więcej ich respów, ale no tutaj jest dość spoko. Przy okazji dropiąc właśnie fragmenty oraz esencje z Shiny. Warto dodać, że fragmenty dropią tylko z pierwszych ewolucji Shiny, a będą one nam zaraz potrzebne, zobaczycie na co. Tylko jeszcze tutaj chwilę sobie pobiegamy. Właśnie nie wiem, może z 2 godziny pobiegałem. Nawet szybko się złapał, powiedzmy. Może w 100 bali, może nie. Coś koło tego. Ale tak, generalnie jakbyście chcieli łapać właśnie Krabiego, no to ja polecam tego routa, nawet nie był zły. I tutaj finalnie po bodajże półtorej godziny czy dwóch złapał się ten jedyny. Udało mi się. Na serwerze pojawił się komunikat. Parę GZ się posypało na czacie. Sympatycznie.
A ja nie omieszkałem zrobić Shiny Stone'a, żeby go sobie ewoluować. Poszedłem tylko do depo, żeby go sobie złapać, do worka. I tym samym tutaj na palet wybrałem się właśnie go zrobić. Tutaj macie wstawkę, gdzie i co potrzeba na zrobienie takiego Shiny Stone'a. Oczywiście to jest przykładowe. W zależności od typu będziecie mieli swoje tam przykładowo gardę esencję, gardę fragmenty, ja miałem właśnie Sewell i tak dalej, i tak dalej, co nie? I bijąc właśnie typy właśnie pierwszych form Pokemonów będziecie mogli wydropić takie bajery do stworzenia właśnie takiego kamienia. Ja sobie tutaj wybrałem właśnie Sewell, ponieważ nim ewoluujemy właśnie Shiny Krabiego, z racji, że jest wodny. I mamy Shiny Kinglera, no świetnie. Szczerze mówiąc, dziwnym aspektem jego jest właśnie to, co zauważyliście, że atak Water Swirl, czyli nasza pulka, nie jest typowa, nie ma żadnego typu. Nie do końca rozumiem tego zabiegu, ale niech będzie, nie zrażałem się tym. Mimo wszystko jest dalej silny i ma i tak potężny wodny arsenał. Chciałem go wytestować na właśnie tym tasku outlandowym, o którym wam mówiłem. Bierzemy go tutaj sobie u doktorka, gadamy, wybieramy Sewell, ponieważ to jest nasz klan. Oczywiście można wybrać inny, nie jest powiedziane, że trzeba wybrać dla swojego klanu. Chodzi jedynie głównie o Pokemona. I wybrałem się na West, na Outland West, gdzie znajdują się właśnie Bon Marowaki, ziemny resp. Są one pomieszane co prawda ze Sandslashami, jest tam też parę Donphanów, ale nie jest to zbytnim problemem, powiedzmy. Zszedłem sobie tam na dół, sprawdziłem tylko, czy odpaliłem sobie buściki, ponieważ chciałem przy okazji chwilę tam poekspić. Zjadłem jagódkę jakąś na expa. Zjadłem sobie exbuścika. I ruszyłem w bój. Posiedziałem tam, nie jestem pewien, może z pół godziny mi zeszło na tego taska. <clears throat> Do zabicia miałem 450 Bon Marowaków na tasku. Nawet powiedzmy, że dość sprawnie poszło. Wiadomo, z każdym levelem to też było nieco płynniejsze. Tego damage'a przybywało. Na początku też musiałem się trochę rozgrzać, <laughs> powiedzmy. Nie klikałem tych medycynek, zapomniałem w ogóle używać ataków. Ale doszedłem do skutku. I wbiłem parę leveli, przy okazji właśnie kończąc tego taska.
Tym samym zdobywając swój pierwszy Awakening Stone do Shiny Kinglera. Poszedłem po nagrodę i w sumie na tym zakończyłem na tamten moment swoją grę.